Dzień dobry, witam Państwa na podsumowaniu dnia. Z wczorajszego dołka doszło do odbicia. W ciągu dnia doszło do cofnięcia, potem gdy otworzyły się Stany Zjednoczone, doszło do sporego wzrostu. Przekroczyliśmy poziom dwa tysiące sześćdziesiąt osiem, jednocześnie z tego szczytu mamy prawdopodobnie spadkową trójkę. <clears throat> Przybicie tutaj tego dołka jeszcze fali A skutkowałoby tym, że możemy wrócić tutaj na ostatnie lokalne szczyty. I potem z kolei prawdopodobnie znowuż próba przełamania tutaj tych oporów się nie uda i rynek ponownie się jeszcze tutaj będzie cofać. Na kontraktach na indeks S and P pięćset po wczorajszych silnych spadkach doszło do odbicia rano, potem doszło do cofnięcia. Nieudana próba przebicia dołka w ciągu dnia. Wróciliśmy na ten lokalny szczyt, w związku z tym wydaje mi się, że w perspektywie krótkoterminowej możliwe jest, <clears throat> możliwe jest uformowanie się podwójnego dołka. Przebicie tutaj tego szczytu mogłoby otworzyć drogę do mniej więcej gdzieś tutaj tych pułapów. <clears throat> Trochę byśmy przekroczyli zniesienie fali spadkowej z tego szczytu o trzydzieści osiem procent. Na polskim rynku doszło dzisiaj do silnych spadków. Mieliśmy tutaj dołek, dochodzi do odbicia. Prawdopodobnie z tego szczytu mamy mniejszą pięciofalową strukturę, która tworzy właśnie falę trzecią, odbicie jest falą czwartą. <clears throat> W perspektywie najbliższych, powiedzmy, dwóch dni, poniedziałek, wtorek, myślę, że czeka nas zawrócenie na dół, pogłębienie tego dołka i dopiero potem rozpocznie się kolejne odbicie, też korekcyjne i w dłuższej perspektywie czekają nas dalsze spadki. Na wykresie ceny euro-dolara po wczorajszym silnym wzroście, przypomnę, tutaj ma, z wczorajszego dołka mamy pierwszą wzrostową piątkę. W związku z tym teraz powinniśmy zobaczyć tylko korekcyjne cofnięcie. To korekcyjne cofnięcie może potrwać wiele sesji. Być może nawet to cofnięcie, ta korekta tutaj będzie trwała aż do posiedzenia, najbliższego posiedzenia Fedu. <clears throat> Na razie jeszcze żeśmy nawet nie zeszli do trzydziestu ośmiu procent zniesienia całego ruchu wzrostowego, więc gdybyśmy dzisiaj na przykład mieli jakąś próbę przełamywania, znaczy dzisiaj to już to nie nastąpi, ale gdybyśmy mieli w najbliższym czasie próbę przełamywania tego lokalnego szczytu, myślę, że się to nie uda i w efekcie rynek mógłby się cofnąć. Dzisiejsze dane z rynku, z rynku pracy w Stanach Zjednoczonych były troszeczkę lepsze od oczekiwań. One doprowadziły do cofnięcia <clears throat> na euro-dolarze. Przejdziemy teraz do sytuacji na wykresie dolara do złotego. Tutaj perspektywa krótkoterminowa. Po wczorajszych spadkach doszło do odbicia. Niewielki zasięg tego odbicia. Myślę, że czeka nas mocniejsze. I potem w dłuższej perspektywie jeszcze jedna fala spadkowa, tak aby co najmniej z tego szczytu, który mieliśmy nie, już e, <clears throat> niedawno, pojawiła się duża trójfalowa struktura. No i teraz przejdźmy do sytuacji na wykresie cen złota.
Tak jak mówiłem w porannym komentarzu <clears throat> i w porannym biuletynie, oczekiwałem na sygnał kupna w postaci przebicia tej tutaj linii. <clears throat> To nastąpiło. Pierwszy sygnał kupna K jeden jest. Tu jest czerwona linia. Zaraz zobaczymy, co to jest. <clears throat> Świeca czterogodzinna. To jest poziom tutaj tych dołków, około tysiąc osiemdziesiąt trzy, no to około tysiąc osiemdziesiąt siedem. <clears throat> Myślę, że może być jakieś cofnięcie, potem kolejny ruch do góry, który może nas doprowadzić do poziomu tysiąca stu dolarów. Na koniec przechodzimy do ropy. W stronie popytowej wydawało się, że udaje się przełamać tutaj ten bardzo ważny, silny opór czterdzieści dwa. Popatrzmy, ile żeśmy tutaj mieli lokalnych <clears throat> oporów. To się nie udało. Potem doszło do bardzo silnego, spektakularnego spadku. Przekroczyliśmy dołek z drugiego grudnia. Teraz mamy jakieś odbicie. Myślę, że to odbicie może być korekcyjne. Teraz musimy przejść na wykres bardziej długoterminowy. Świece dzienne. Powiększymy to jeszcze. No i teraz przechodzimy do najważniejszej kwestii związanej z ropą. Perspektywa średnioterminowa wskazywałaby, że jest wysoce prawdopodobne, że po przełamaniu tutaj tych dołków i tych listopadowych otworzy się droga na sierpniowy dołek. Z kolei próba przełamania sierpniowego dołka, myślę, że się nie uda, mówię o trwałym przełamaniu. Może być on nieznacznie przekroczony, ale potem może być tutaj mocny wystrzał. Przypomnę, że z sierpniowego dołka do tego lokalnego szczytu w ciągu zaledwie jednego tygodnia, jeden, tygod-, jeden, jed-, jeden tydzień, mieliśmy wzrost aż o trzydzieści procent. Więc tutaj może być bardzo ładna okazja do tego, żeby wykorzystać nieporadność strony podażowej do trwałego przełamania tutaj tego bardzo ważnego dołka i potem <clears throat> inicjatywę może przyjąć strona popytowa. I teraz jeszcze na chwilkę cofniemy się do <clears throat> wykresu euro-dolara. Wczorajsze bardzo silne odbicie. Weźmy sobie wykres dzienny.
No było poprzedzone tym, że rynek już tutaj dostał czkawki. Był bardzo blisko bardzo ważnych <clears throat> długoterminowych dołków. No i podobna sytuacja może być na ropie na przykład w przyszłym tygodniu. Też możemy mieć bardzo silne wzrosty. Dobrze, w takim razie to wszystko. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na weekendowe podsumowanie tygodnia. Tam będzie trochę więcej na temat polskiego rynku. <clears throat> I życzę Państwu miłego weekendu.